Mamy pierwszą rybkę, dopiero co wypłynięte. Dosłownie pierwsze napłynięcie i siedzi. Taki ze sto czterdzieści będzie miał.
Zobaczymy.
Pokaż go. Będzie miał, więcej nawet.
Ale ładny.
<laughs> Pięknie. Ładny, grubiutki. Nie do silnika go tam nie puszczaj. Ale na żarty, ty.
O, gruby. Co?
I popuść sobie trochę z multika.
Tak, jest.
No one, wiesz, niby, niby. Dobra, i zaraz powinien już być teraz do brania. Daj podkrętnik. Popuść wędkę, tylko multik. Ja go trzymam.
Dobra.
Dobra, połóż wędkę. No i pięknie. Uważaj, prawo. Wędeczka tutaj.
Może go wypnę, co?
Wypnij. Zawsze multik otwierasz na do oporu, że w razie co ryba ci się wyśliźnie, to nie pociągnie ci wędki.
Aha. Żeby nie rozjebać piły. Tak.
Dobra, puszczaj. Mierzymy go szybko?
No zmierzymy go na szybko, nie?
Pewnie.
Gruby strasznie.
No gruby.
Zobaczcie, taki sto siedemdziesiąt. Szczęśliwy łowca.
Elegancko.
<laughs> Gratulacje. Fajna rybka, gruba. Wypuszczamy do wody.
Jesienna już można powiedzieć.
Jesienna, dawaj go z tamtej strony.
Dobra.
Gratulacje.
Jedziemy dalej.